E, siema, z tej strony Filios, jest to kolejny odcinek na moim kanale, a w tym odcinku pokażę wam, jak ustawić najlepszy celownik do e, C S A pod względem kolorów, jakości, wyglądu i e, pod względem brakości, e, braku odrzutu, co właśnie w C S-ie te podstawowe celowniki mają duży odrzut i ciężko się trafia, ten celownik nie będzie, więc co, wchodzimy sobie w ustawienia, klikamy sobie tutaj gra, następnie celownik i tak, e, jak coś tutaj widać go na każdym tle. Tu mamy tak, tak, jest on widoczny na każdym tle. No to tak, e, tu sobie ustawiacie tak, e, klasyczny, statyczny, tu macie zawsze wyłączone, tu macie nie, też nie. E, długość e, tu na zero sobie ustawcie, grubość na zero kropka jeden, odstęp e, sobie ustawcie na minus dwa kropka sześć. E, obwódkę e, miejcie najlepiej, e, w-, miejcie po prostu włączoną, bo jak wyłączę, no stanie się to, po prostu zniknie, więc miejcie włączoną i ustawcie sobie na jeden. Czerwony kolor wyłączcie kompletnie, zielony kolor, e, miejcie na dwadzieścia pięć, niebieski kompletnie wyłączony, no i alfa to jest ważne, bo jak wyłączę alfa, kolor będzie prawie niewidoczny. I ustawcie sobie na maksymalnie, czyli dwieście pięćdziesiąt pięć. E, no i tu kształt litery T nie, no i tu już T, to już jest mniej ważne. Tu najważniejsze jest to, możecie sobie przekopiować, zastopować czy coś. Tak się prezentują te ust-, ustawienia na ten celownik. E, tak on się prezentuje na poszczególnych tych. Tak. Wszędzie jest widać, jest to celownik, który naprawdę ma brak odrzutu, jak strzelasz. No i jest według mnie najlepszym, e, celownikiem, więc, więc co? E, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Nie zapomnijcie o zostawieniu cięcia łapeczek w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem. Więc co, my się, my się z wami, ja się z wami żegnam. Jeszcze tylko wejdę sobie do gierki i pokażę jeszcze faktycznie, że on nie ma odrzutu w grze. Czekam, aż nas wczyta. Jest to celownik, który naprawdę dodał mi no, no trochę skilla, można powiedzieć, bra-, e, poprzez brak tego odrzutu. Więc bijamy. No tak. E, e, jak strzelam, widzicie sam, on jest bardzo mały, e, idealnie na prze-, przeciwnika. Na przykład będę strzelał w to, to kompletnie nie widać tego odrzutu na tym, e, pistolecie.
أنا بدخل رشاش.
Jeszcze pokażę wam na innej broni.
هون الرشاش صاير أفضل.
Weźmy sobie akacza i patrzcie. Kompletnie nie widać odrzutu.
غير.
Więc co?
E, no niestety na e, A W P nie daje, daje to skilla, ponieważ na A W P no nie da się.
إيه.
No kompletnie to w ogóle nie ma odrzutu, więc to. Mam nadzieję, że poradnik wam się spodobał. Nie zapomnijcie o zostawieniu jeszcze w górę, e, subskrypcji z dzwoneczkiem, no. A ja się z wami żegnam, więc e, siema.
حسبت المتر.
Elo.